Witajcie, widzowie. Dzisiaj nagrywam Brawl Stars, bo dzisiaj się pojawiła nowa aktualizacja, nowy sezon w Brawl Stars. To już jest sezon. To jest sezon już piąty. I ten sezon polega na tym, to jest taki kosmos i za pierwszy level płatnego karnetu mamy skin do Daryla. Bardzo ładny skin. A co mamy na płatnego karnetu? Mamy pułkownika Ruffsa, czyli nowego chromatycznego zadymiarza. A na ostatnim poziomie mamy skin do tego Ruffsa. I oczywiście mamy jakieś odznaki, skrzynki, punkty do postaci, monety i inne takie rzeczy. I 69 dni następnego sezonu mamy. Mamy takie misje. W misjach się nic nie zmieniło. I teraz wam pokażę, co się zmieniło. Zmieniło się wygląd tej zakładki. Bo to było pionowe, a teraz jest poziome. To się zmieniło. Jeszcze teraz wam pokażę Ruffsa, pułkownika. Tego nowego chromatycznego zadymiarza. Gdzie mamy pułkownika. Dopiero go będziemy mogli odblokować, jak 30 poziom zdobędziemy, to dopiero ze skrzynek go będziemy mogli odblokować. Tak wygląda. Jest takim kapitanem statku kosmicznego. I pokażę wam, jak on działa. I włącza nam się. Już mamy. I teraz wam pokażę, jak wygląda jego atak normalny. Normalny atak to są takie dwie kule i mogą się odbijać od ścian. Zobaczcie. Strzelamy i się odbija od ścian. I normalnie bije po 1000. Normalnie po 1000 bije. A jego super atak to taki zrzut zaopatrzenia. Jak go rzucimy, no to spada zrzut, który zadaje 1000 obrażeń. I tak wygląda ten zrzut. Jak go weźmiemy, dostajemy ulepszenie do końca gry. Strzelamy na przykład do robota i teraz 1200. Jednak biła po 5. A teraz po 600 jedna kula bije. Czyli 100 dodaje nam energii. 100 mocy nam dodaje. I drugi raz już nie możemy podnieść tej kuli. Jak drugi raz rzucimy, no to drugi raz już nie weźmiemy tego ulepszenia. Myślę, że fajna postać. Bardzo mi się podoba. Polecam ją. I jeszcze dodali nowe mapy.
I teraz wam pokażę, jakie nowe mapy dodali. Przykładowo, gra dla znajomych dajemy i wam pokażę teraz tę mapę nową. Nową mapę. Przykładowo jest śmiertelna pułapka. I teraz odpalamy. I chcę wam pokazać, jak wygląda ta mapa. Już się włącza. Chwilę trzeba podać. Ok, już się powoli włącza. Jest nowy też ekran wczytywania. Jak widzicie. Tak wygląda ten ekran wczytywania. Tutaj widać różne skiny. Ok. I tak wygląda nowa mapa. Na statku jakby takim kosmicznym. Wygląda jak z takiego hangaru trochę. Tutaj mamy po bokach statki. Tutaj. Tutaj po bokach mamy statki. To jest jakby takie miejsce dowodzenia. Taki, skąd wylatują statki. O, tutaj mamy pułkownika Ruffsa. Tam z przodu. Tam w tą stronę, gdzie teraz strzelam. I jak widzicie, co się dzieje na polu bitwy. I tak wygląda ta mapa. Jak dla mnie super. I to wszystko chyba, co zmienili. Więc to wszystko, co chciałem wam pokazać. Do widzenia i cześć.